Witajcie, tutaj Kotek w domu 2025, część 31.
Jestem w nosorożec. Odpocznij, zły pomysł? To się źle skończy. Nasz słaby kot nie rozwala.
A teraz jesteśmy w tej części. Raczej obok tej części, że wczoraj Julia skończyła część 30.
Drzewo już zabrałem. O co chodzi? Dlaczego nie daje rady?
To na pewno jest kotem części 31.
Albo to, co teraz? Nie wiem, co robić.
Teraz ty jesteś tą częścią
Dajesz radę.
i z tej przyrodniczej zagadki.
Potrafię się powciągnąć.
Wczoraj czytałem o detektywie pozytywce, ale nagrałem cię.
Nie dałabym rady. Pokaż basen. Basen? Czyli?
Ja ciebie codziennie nagrywam, żeby ktoś, co mieszka w Dębowym Gaju Taty Bracie, żeby ciebie mógł oglądać.
Wygląda jak ukryj kolapsa. Pierwszy raz widzimy Dokonuję się remontu. Płytki są piękne, wykończenie też.
Jesteśmy według tematu.
Ślicznie. Nie wierzyłam, że da się to naprawić.
Jesteśmy przy tkniętym w Lwówku Śląskim.
Robiliśmy wiele dziur od basenów z gnijącymi deskami.
Jesteśmy tam
Ale nie zajmujemy się basenami.
i tutaj jesteśmy. Ja mam na imię Kamil Stankiewicz.
Fachowcy obiecają, że go naprawią, a potem mówią, że się mylił, bo to niemożliwe.
Tutaj jest Kotek w domu 2025 i jest w części 31.
Dziś przyznaję, że to ja się myliłam. Basen wygląda jak nowy. Najlepszy zwrot z inwestycji w całym projekcie.
Byłaś po części 24.
Nie musielibyśmy nawet remontować domu. Wystarczyło odnowić basen. Gdy poziom wody w jeziorze się podniesie, widok będzie oszałamiający.
Jesteśmy dlatego,
Napełnię basen. Te dwa drzewa są porządne czy byle jakie?
że Julia jest na moim kanale i rządzi tym moim kanałem,
Pozasłaniają widok. To jest dom. Drzewo zostawię, ale to można wyciąć.
że
Wiesz, co to jest? Jemioła.
jest taki powód.
Gwiazdka w nocą.
Chciałbym wyremontować mojej siostry pokój.
To skalny pasożyt. Na drzewie.
Tak to by miała swoje akwarium z rybkami.
Już trochę wyleczyłem drzewo i widok jest znacznie lepszy.
Ja, jako właściciel kota,
Na początku naszego związku Steve miał firmę ogrodniczą. Wycinał drzewa i bardzo piły.
biorę troszkę piasku. Właściciele kotów i posiadacze akwarium biorą troszkę piasku z piaskownicy.
Te węże są fajne. Muszą zostać. Są zdrowe i piękne. Ale zarośla trzeba wyciąć, żeby cały ogród był zdrowszy, a widok na jezioro piękniejszy.
Jest od cioci Lucyny troszkę piasku bym brał.
Po naszej dzisiejszej rozmowie wiem, co zostaje, a co można wyrzucić.
Jesteśmy według tematu.
Nie trzeba nawet piły, konkretnie można złamać rękę. Ma się tę siłę, jak za młodu.
Moje plecy.
Jesteśmy teraz na temacie pożegnania z kotkiem w domu 2025, część 31.
Poranek na farmie. Dziś nowy I już się cieszę.
Pa, pa! Do zobaczenia!
Co robimy?
Widzimy się
Zabierzemy miód.
na jutro.